Tym razem bardzo szybki tutorial, jednak sposób, który przedstawimy w tej lekcji, bardzo dobrze sprawdza się jako neutralny sposób na tworzenie wszelkiego rodzaju świateł, słońc i tak dalej. Zobaczmy, jak dodać do tego zdjęcia efekt padania naturalnego słońca. Wystarczy dodać sobie warstwę dopasowania gradient i mamy tu biało-przeźroczysty gradient. Zmieniamy tutaj znacznik biały na coś takiego, na taki kremowo-pomarańczowy i drugą końcówkę gradientu zmieniamy na podobny, jednak już bardziej intensywny, jeśli chodzi o pomarańcz, i w zależności od tego, jak ciemny chcemy uzyskać, jak intensywne słońce chcemy uzyskać, tak dobieramy sobie tutaj ten kolor. OK. I teraz tak, przesuwając ten suwak w lewo, wydobywamy ten kolor. Przesuwając natomiast ten suwak w prawo, wydobywamy ten kolor, który ustawiliśmy jako pierwszy. Tak więc leciutko w tą stronę i tak, dobra. I co teraz musimy zrobić? Teraz musimy ustawić sobie ten gradient na radialny, ponieważ stworzy nam to kulistą formę, która przypomina słońce i możemy go umieścić w dowolnym miejscu na zdjęciu. Dajemy sobie tutaj go do roga. Zmieniamy sobie kąt padania. Ok, tak. I tutaj możemy pobawić się skalą, zwiększając ją. Zwiększamy intensywność, natomiast zmniejszając, widzimy, efekt jest mniejszy. Ok. Powiedzmy, że coś takiego będzie w sam raz. I co teraz? Teraz możemy to tak zostawić i na przykład zmienić tylko krycie lub pobawić się trybami mieszania. Często dobrze sprawdza się tryb łagodne światło, ale my tym razem wybierzemy sobie tryb ostre światło, by słońce było dosyć intensywne. Zmniejszymy tylko krycie OK. I mamy. Mamy gotowy efekt, neutralne słońce, które sobie możemy po prostu teraz dodawać również do innych projektów. Przeciągamy i wystarczy teraz zmienić kąt padania i położenie. OK. Tak. I w zależności od zdjęcia możemy sobie zmieniać ten gradient. Jest to bardzo neutralna metoda na uzyskanie właśnie fajnego światła, które emituje słońce.